Mam na imię Jan, mam trzydzieści pięć lat i pracuję w niewielkiej firmie w Krakowie. Dostałem się tutaj głównie dzięki mojemu starszemu bratu, który jest menedżerem. Wszyscy w firmie o tym wiedzą, ale nikt tego nie wytyka wprost. Staram się pokazać, że potrafię rzetelnie wykonywać swoje obowiązki i nie jestem tu tylko czy przez znajomości. Któregoś dnia moja koleżanka z pracy, Kasia, zapomniała zabrać z domu swój lunch. Codziennie widzę ją z pudełkiem na jedzenie, ale akurat wtedy nie miała nic. Zaproponowałem jej więc wspólny wypad do naszej stołówki. Jest tam smacznie i stosunkowo tanio, a większość z nas z niej korzysta w porze obiadu. Kasia jednak stwierdziła, że nie stać jej nawet na ten jednorazowy posiłek. Szczerze mówiąc, byłem trochę zaskoczony. Być może dlatego, że ja sam przywykłem do nieco innego stylu życia. Moja rodzina jest dość zamożna, żona też ma niezłą posadę. Nie mamy dzieci, za to każde z nas jeździ własnym autem. Niedawno kupiliśmy trzypokojowe mieszkanie. Moja pensja w dużej mierze idzie na osobiste potrzeby i drobne rzeczy do domu. Wiem, że niektórzy koledzy uważają, iż pieniądze nie są mi potrzebne, a do pracy przychodzę, by się rozerwać. Jednak większość moich współpracowników żyje w całkiem innych warunkach. Mają dzieci, kredyty, muszą zajmować się starszymi rodzicami. A Kasia jest w wyjątkowo trudnej sytuacji. Sama wychowuje dwójkę małych dzieci, mieszka z rodzicami w dwupokojowym mieszkaniu, były mąż rzadko płaci alimenty i to niewielkie. Naprawdę ledwo wiąże koniec z końcem, a mnie ciężko to sobie wyobrazić. Przecież nawet jednorazowy obiad w stołówce nie powinien aż tak zrujnować budżetu, prawda? Zaproponowałem więc, choćby raz w miesiącu mogłabyś zjeść z nami. To około dwunastu złotych za obiad, nie majątek. Ale Kasia odpowiedziała, że nie jest w stanie wydać nawet tych dwunastu złotych, nawet raz do roku. Nie mieści mi się to w głowie, myślałem, że można aż tak żyć od wypłaty do wypłaty. Faktycznie, nasze światy są zupełnie różne. Powiedziałem jej, będąc na twoim miejscu, starałbym się cokolwiek odkładać, choćby minimalną sumę miesięcznie. Emeryci sobie radzą w podobny sposób. Najpierw odkładają parę złotych, potem gospodarują resztą. Kasia tylko wzruszyła ramionami, jakby to była czysta teoria. Gdy nadeszła przerwa obiadowa, wszyscy poszliśmy jeść, a Kasia stwierdziła, że nie jest głodna. Widziałem jednak, że to tylko wymówka. Po chwili koleżanka Ewa podeszła do niej z rogalikiem i herbatą. Kasia podziękowała i zjadła wszystko błyskawicznie. Ewa jest panną, nie ma dzieci, mieszka z rodzicami, którymi się opiekuje. Też przynosi lunch z domu, żeby oszczędzić, ale najwyraźniej radzi sobie na tyle, by nie być głodną i nawet móc pomóc innym. A ja wciąż nie mogę wyjść ze zdumienia, że Kasia naprawdę nie może wydać na obiad tak drobnej, z mojego punktu widzenia, kwoty.
Może ja nie znam wszystkich jej zobowiązań czy rat kredytów. Widocznie nasze rzeczywistości są zupełnie odmienne. Kiedy wracam do domu, myślę, jak różnie mogą wyglądać ludzkie losy. Dla mnie to nic, dla niej to luksus nie do osiągnięcia. Ostatecznie zrozumiałem, że choć trudno mi się z tym pogodzić, trzeba uszanować cudzą sytuację. Nigdy nie wiadomo, przez co ktoś przechodzi.